Cześć! Chciałbym zaprosić dzisiaj do dwunastego odcinka z Pokemon Fire Red kropka P L. Muszę przyznać, mogę się trochę odzwyczaić od nagrywania Pokemon Fire Red kropka P L. Właśnie mam koniec roku szkolnego i też przez dłuższy czas właśnie nic nie nagrywałem. Chodzi o Pokemon Fire Red kropka P L. Przepraszam Was oczywiście jeden, jeszcze raz za jedenasty odcinek. E, przyspieszenie tam było za mocne. I za niektóre bzdury, które gadałem, po prostu miałem katar. No i wiecie, po prostu byłem bardzo już taki padnięty, no i jakby nie miałem siły już. Ale nagrałem to dla was. I dzięki temu, że zrozumiałem, kurde, katar to zły pomysł, to specjalnie dla was y, odstawiłem na chwilę nagrywanie właśnie, żeby po to, żeby katar, tego kataru już nie mieć. I mam zamiar wam przekazać pewną informację w tym odcinku, takie szybkie info. Bardzo bym chciał dobić do końca czerwca czterdzieści subskrypcji, więc jeśli macie jakichś znajomych, koleżanki, którzy lubią Pokemony oglądać, roześlijcie im te filmy, jak im się spodobają, kliknijcie oczywiście subskrypcję, bo mam wielką nadzieję, że do czerwca nam się uda zebrać czterdzieści subskrypcji, a jeśli nam się to uda, to w czerwcu możecie spodziewać tyle odcinków, że będziecie mieli codziennie nawet po trzy odcinki do oglądania, nie będziecie się w ogóle nudzić. Wakacje spędzicie miło też oglądając, mam nadzieję, mnie. Może gdzieś pojedziecie z ciebie, ale jak wrócicie, mam nadzieję, że mi obejrzycie. Więc mówię, do czerwca fajnie by było właśnie uzebrać te czterdzieści subskrypcji, bo będą wtedy dużo maratonów. Nawet jakiegoś streama mógłby się wtedy postarać. Więc wiecie, ale mówię, to trzeba bić czterdzieści subskrypcji do czerwca, do końca czerwca. Taką mam dla was wielką prośbę, jeśli gdybyście mogli. No i przejdźmy sprawdzić drużynę. Oczywiście ona się prawie w ogóle nie zmieniła, bo nie mam po co expić, bo jestem underleveled. Charmeleon dwudziesty trzeci, Gloom dwudziesty piąty, Nidorino dwudziesty szósty, Menki dwudziesty drugi, Firo dwudziesty trzeci i nasz H M Slavik. Też ostatnio wychodzą coraz nowsze to haki Pokémon i w tym odcinku nauczymy naszego ps-, naszego kochanego H M-a Cut. Dobra, Cut, oczywiście to H M, oczywiście z tym ruchem to nigdy się i tak nie będą kończyć. Dobra. Yy, I coś chciałbym jeszcze sobie schować do yy, mojego boksika. Bo ja tego na się przestanie nie będę patrzyła w ogóle. Chciałbym sobie tutaj mój plecak uporządkować. Nie ten. Tutaj. Deponuj. I tak. Oddamy sobie to. Z jednego Moonstone'a odłożę. Rare Candy odłożę wszystkie. Nuggeta na razie nie potrzebuję wydawać. Stardusta nie. I to też. No i tak myślę, że sobie uporządkowaliśmy wszystko. I tam jak coś to do nas poczeka. Jak możemy sobie to wyjąć. I teraz użyjemy tego tutaj. Wygląda na to, że to drzewko może zostać ścięte. Czy użyć cut? Tak. H M użył cut.
Użyliśmy kat. I gdyby ktoś powiedział, odcinki są strasznie długie, cholera jasna, weź włącz to szybciej, przecież wiem, że możesz jak na poprzednim odcinku. Nie. Poprzedni odcinek mówiłem, był, bo po prostu mnie bolał nos, miałem katar, nie chciało mi się tej S S Anny nagrywać, a chyba że ją nagrałem wczoraj całą, a czy nie wczoraj, tylko tamtego dnia. Oto po prostu już nagrałem tą całą S S Anę i powiem wam, że aż tydzień minął od tamtego momentu. Już jestem zdrowiutki. Ale do końca roku szkolnego zostały dwa tygodnie. Napiszcie w komentarzach i naprawdę was proszę, żebyście pisali, bo ja widzę, że tam ktoś to ogląda, ale dlaczego wy nie piszecie komentarze, to mnie bardzo martwi. Proszę, żebyście się napisali chociaż raz komentarz jakiś. Czy cieszycie się właśnie z okazji tej, że zaraz są wakacje? Napiszcie, czy się z tego powodu cieszycie. I to jest kolejny gym. W ogóle wam nie pokazałem jeszcze, jak zrobiłem trzecią odznakę, jak to wygląda, widzicie? To, to jest taka druga kropla. No. Hej, mistrzuniu! L T Search ma pewną ksywę. Ludzie zwracają się do niego per elektryczny Amerykaninie. Jest eksper-, ekspertem co do elektrycznych Pokemonów. Ptaki wodne Pokemony się tu nie sprawdzą. Uważaj też na paraliż. L T Search jest strasznie przy-, przezorny. Zamknął się, więc ciężko będzie ci się do niego dostać. Czyli to jest gym elektryczny. Czyli na dobrą sprawę ustalmy sobie jedną sprawę. Firoła w ogóle nie wystawiamy w tym gymie, H M a tym bardziej, bo on jest w ogóle wystawiany, czyli te dwa Pokemony dolne w ogóle ci nie będą wykorzystywane, bo ci mam tylko zrobić tą odznakę w tym odcinku. Charmeleon y, dobry by był. Gloom. Jego będzie ciężko sparaliżować, cokolwiek zrobić, on niech zostanie. Nidorino i Męki. Męki chyba też wolę nie używać. Teraz to żeby Charmeleon podekspił przy okazji. Y, to jest y, już tutaj taki jakby wędkarz, pływak, coś takiego, to go Gloomem zaatakujemy. To nie miejsce dla dzieciaków, nawet tych silnych. No przepraszam, znowu będziecie mnie wyzywać od dzieciaków. Dwayne wysyła... Aha, bo Pikachu jednak wysyła, dobra, to, to miałem typu Sleep Powder. Ja pierdzielę. Rozumiem, że ja nie jestem jakimś takim typem, który y, często w ogóle jakieś śmieszne teksty w tych odcinkach mówi, no ale czasami mogę się wtedy wkurzyć i na to nie zwracajcie uwagi. Jeśli chcecie oglądać od youtubera, który w ogóle ani się nie wkurza, ani w ogóle tylko nagrywa Pokémony na spokojnie i nagrywa tak mało dziennie tych odcinków, tak często, nieczęsto się pojawiają, to to wejdźcie sobie na kanał Hawkins, tylko dopiszcie Pokémon, bo nie znam jego końcówki, bo chyba tam zero zero sześć, a jak piszecie Hawkins Pokémon, to on wyskoczy. On ma do tego mało serii, on nie nagrywał na emulatorze, tylko na oryginalnej. I wszyscy teraz podują, bo on dał mi paraliż i jeszcze do tego double teama. A ja chcę go uśpić, ponieważ będzie łatwiej tego załatwić.
Kurde mać, no co za cholerny gnój. No nie. Gra mnie nienawidzi. No. Raz. No. Pikachu wstał. No jest. Ja się już idę podleczyć. A może jeszcze nie? Pierw y, zmieńmy na Charmeleona, powiedzmy na razie. Ps, bo teraz jest... Jestem może młody, ale wiem co nieco o elektryczności, dlatego walczę tutaj. A nie pewnie miał jakiegoś Magnemite'a. I Magnemite'a. Tego pewien, że drugi to będzie Magnemite Pokémon. Jeśli nie, to się spoliczkuję w twarz. Nie no, żartuję. No. Hmm. A co zrobić, jeśli zgadnę? Może jakąś nagrodę od was dostanę? Może subika dostawicie za to, że zgadłem? Dość. Nie no, ale byłoby miło, gdybyście zostawili. Nie to, że ja chcę was na... O, zostawcie suba, wszyscy najlepiej. Ja chcę milion subów jednego odcinka, ale ja po prostu... Miło by było, żebym zobaczyć, że ktoś to ogląda. Napisać komentarz możecie, że, że nie oglądacie tego... Aha, ma odcinek nowy, to pstryk, like i nie oglądam. Żeby pokazać właśnie, że wy to oglądacie, że wy tego chcecie więcej. Byście kliknęli tego suba. Czyli tak bardzo dużo e, tej subów mówię, dużo. Gdy byłem w armii, L T Surge był moim przełożonym. Było bardzo ciężko. A dlaczego? Pikachu! Pikachu! Ember. Kurde! Nie powiem, że to jest wkurzające. W tym gymie. Ten typ przed miał rację. Stop, jesteś za dobry. Zgodziłbym się z tobą. Czy pokonałem trzech trenerów w tym odcinku, a pokonałem jeszcze czwartego L T Surge'a. Czyli w tym odcinku tylko czterech trenerów, czyli będzie już pokonanych trenerów siedemdziesiąt siedem, bo w poprzednim odcinku było siedemdziesiąt trzy. W S S A nie możecie przeliczyć sobie ile było. W S S A, jeśli dobrze teraz pamiętam, było razem, czyli dziewiętnastu trenerów. Myślę, że byłoby więcej. A tak było mało dosyć walka, ja wszystkie zakamarki zwiedzam. Ale chyba w tej grze jest trzysta pięćdziesiąt walk, licząc tych wysp dodatkowych, na które też pójdziemy. H M ma przedmiot Chestoberry. Słaby przedmiot. Nie powiem, że nie. I teraz najcięższa i najbardziej cholernie wkurzająca część tego odcinka. Żeby się dostać do L T Surge'a, trzeba złamać ten szyb właśnie za pomocą tych beczek. W Let's Go Pikachu było to mega proste, tutaj nie.
No i ta patrzcie, nie są tu tylko śmieci. Nie są tu tylko śmieci, nie śmieci, nie śmieci, nie śmieci, nie śmieci, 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 śmieci. O nie, hej, jest tu jakiś przełącznik, włączmy go. Pierwszy zamek otworzył, otworzył się. Teraz drugi może? To nie? Drugi elektryczny zamek otworzył się, drzwi otwarte. Jaki ja zgadł! Ja myślałem, że będzie dziesięć minut odcinka trwało, a my tutaj sejwujemy, żeby nas nic się głupiego nie wydarzyło. Teraz gra pokazuje, zostawcie mu łapkę w górę. Dobra, idziemy. Hej, mały, co ty tutaj robisz? Nie, przeży- nie przeżyłeś długo w walce, nie z twoją mizerną mocą. Mówię ci, mały, elektryczne Pokemony uratowały mnie na wojnie. Wszyscy wrogowie zostali sparaliżowani ich potęgą. Tak samo zrobię z tobą. Walka! Nie ustawiłem se set. To jest takie na odcinku Reset Game. Ja muszę zobaczyć, jak to się robi. Przepraszam, musiałem. Dobrze, że zasejwowałem, nie? No. Dobrze, że zasejwowałem. Zawsze zapomnę. Set ma być na liderach, na tych ważniejszych osobach. Ma być set, żeby było trudniej. Oczywiście już słyszeliście, co on powiedział. Więc już... No i teraz z nim zawalczymy. Porządnie. To Surge wystawia Voltorba. Ja Charmeleona, na pewno Raichu. I jeszcze chyba Magnemite'a. To on chyba jeszcze jednego Pokemona. Bo Voltorbie jest silny był. Teraz... Nie! Z Leaf Greenami mi się chyba pomyliło. O nie. O nie. What? Ja level. Wiedziałem, Raichu musiał być, bo było dwa nimi. Paraliż Heal. Pierwsze, co chcę zrobić sobie. Podwójny. O nie! W ty gnojku. Nie chcę na razie super potiemy, bo się nie opłaca. Powiedzmy, że go trafimy. No nie, no trzy double teamy. Jakiego teraz trafię, to jestem mega szczęściarzem. Mam dużo kasy, jeszcze mam na gety, to sobie potem dokupię. Jeszcze raz z nimi walczę wszystkimi. Nie, to będzie mocne. I jakie niego... Ja! Nie mam więcej leków. A po co mnie już... Full heal, naprawdę. Shockwave, nie. Ja w ogóle nie wiedziałem, że kiedyś L C S w ogóle miał full heala. I padłem. To Gloom. Nie wiem chyba Pokemona, który jest już tak... Uśpi go. Proszę!
Nie! Masz go uspać. Gloom! Proszę! No kurde mać! To Charmeleon chyba tylko takie szczęście. Do tego trenera. Może dasz mi H P? Tak sobie possałem, nie? Koniec walki. Wyssałem z niego H P resztę. Raichu mdleje. No i teraz Gloom, dwudziesty szósty poziom. Gracz pokonuje L T Serge'a. No jestem w szoku. Jesteś niezły mały. Świetnie, weź więc Thunder Badge. Do dwa tysiące czterysta dolarów. Thunder Badge zwiększa prędkość twoich Pokemonów. Pozwala też używać twoim Pokemonom Fly poza walką, mały. Jesteś specjalny mały. Weź, weź to. Macie otrzymuje T M trzydzieści cztery. Zawiera Shockwave'a. Naucz go elektrycznego Pokemona. No nie mówię, że to jest krótki odcinek. Na pewno krótszy od poprzedniego, no ale czy o tak dużo? Nie. Pokonaliśmy dzisiaj trzech trenerów i jednego bardzo porządnego trenera. Yy, to zobaczymy, możecie zobaczyć yy, po pierwsze opcję Shift. Możecie zobaczyć teraz moją kasetkę. Trzy, widzicie tam taką trzecią oznakę? To właśnie oznaka pioruna. Dostałem ją od niego. Zobaczmy właśnie tego Shockwave'a. Oczywiście się go na razie nie nauczymy, bo nie mam Pokemona elektrycznego. Yy, to jest. No i oczywiście wiadomo, o co chodzi z Shockwave'em. Teraz pójdziemy, gdzie pójdziemy w następnym odcinku? Pójdziemy tutaj zwiedzić yy, Diglett's Cave i zwiedzimy całą drogę jedenastą. To nas czeka w następnym trzynastym odcinku z Pokemon Fire Red kropka P L. A co będzie już w odcinku czternastym, tego wam nie zdradzę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przypominam jeszcze raz, że do końca czerwca zbieramy czterdzieści subskrypcji. Jeśli chcecie mi w tym pomóc, kliknijcie tego suba. No i ja będę wtedy bardzo szczęśliwy. I oczywiście polecam jeszcze raz kanał Enigma. Tylko znowu zapomniałem końcówki z tym numerem. Piszcie po prostu sobie Enigma Pokémon i skoczę z takim, z takim Ledianem. No i to by było tyle. Bye bye!